I już siemanko, z tej strony Madi. Dzisiaj gramy w taką nietypową grę. Będziemy karmić taką dziewczynę różnymi tutaj rzeczami. Ale najpierw oczywiście będziecie mieli nazwę gry w opisie. Nazwijmy ją jakoś. Może to niech będzie Jola. Jola, Jola, będziemy robić jej Joli. Będziemy robić jej na przykład to. Dzień dobry. No i teraz... Chwila. Nie. <clears throat> No i jeszcze raz musimy wejść, bo niechcący wykliknąłem. Ale możemy zrobić napój jej z tego? Wow, ej, co to jest to? Czekaj, niech ona sobie tego spróbuje. Co to jest? Co? <laughs> Wypluła to. <clears throat> Tutaj gdzieś... O, no to zmiksujmy jej to. A niech ma. O fuj, ja myślałem, że to będzie niebieskie, a to jest jakieś takie... Masz to wypić. Wypij to! Nie widziałam twojej reakcji. To może zróbmy jej koktajl, a żeby nie... Oła. Czuję się... Łup. Ale czekaj, ale... O, dobra, tu mamy to. Dobra. No i zróbmy jej koktajl mięsny. <laughs> O fuj. O fuj. Słomkę? Słomka, halo? Wypij sobie. Jola, Jola, wypij to. Nie, nie posmakuje jej. Może to wyrzucimy? Da się to wyrzucić? Dobra, musisz to wypić, bo nie da się inaczej. Gl, gl. Teraz zróbmy jej może i ryż, makaron. Dobra, zróbmy jej zdrowy koktajl. O, jak się ucieszyła. Z gruszki, pyszny, o, pyszny, zdrowy koktajl. Nie, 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 bo to jest pomidor. Nie, ja nie chciałam pomidora. Odłóżmy sobie go. I jeszcze z truskawek, no bo truskawki są bardzo zdrowe. Będzie jej pewnie <clears throat> bardzo smakowało, tak myślę. No i dobra, no to tutaj mamy jakieś... Nie, nie damy jej to, bo ja chcę, żeby ona, wiecie... Tutaj ona bardzo naszą kuchnię polubiła, więc robimy szejki. Dzisiaj same szejki robiłem. Dobra, no to to jest zdrowy sok. Ja bym taki wypił. Proszę, wypij to sobie z gruszki, z marchewki, z truskawki. Fajne? No ale przecież to zdrowy sok, przecież nie lubisz go? Dobra, musisz i tak go wypić. Może z samych truskawek zróbmy jej. Z samych truskawek.
Łup, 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 jak się cieszy. Oj, przypał. Ciekawe. Czekajcie, tutaj mamy. A możemy raz, dwa, trzy, cztery? A dobra. 15, 12. O, patrzcie, jaki smaczny. Ja bym taki chętnie wypił, bo on jest bardzo smaczny. Z truskawek samych. Ona chyba lubi truskawki. No, patrzcie, jak się cieszy. No, wypij sobie, wypij sobie. A może samych tych, samych gruszek polubi? Czy nie polubi? Jak myślicie? No i teraz idziemy. Kucharz Amadeusz, nie, kucharz Madi. Nie, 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 poczekaj, czekaj, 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 poczekaj, poczekaj. Jeszcze nie. <clears throat> O, teraz. Teraz może samych takich gruszek. Smaczny soczek. Ja nie lubię gruszek, ale może ona polubi. Proszę, ja się ucieszyła, wypij to. No patrzcie, jak się cieszy, no, Jola. Jola się cieszy bardzo. Dobra. W takim razie robimy sok z cebulki, chlebka i zeżarło mi pomidora. Zróbmy najróżniejszy sok. Dobra, tutaj, ale ja tego nie chcę. Witam serdecznie. Bo ja chcę makaron, chleb i to. Nie. Nie, chcę wyjąć gruszkę, halo. Halo, halo. Ja nie chcę tu gruszki, nie lubimy gruszki. O, teraz zobaczymy, jaki sok wyjdzie z tego. O fuj. Proszę, wypij, wypij to. Wypij to. Ble, co nie? Dajmy jej najgorszy napój w wszechświecie. To będzie najgorszy napój, ale taki najbardziej niezdrowy. Co my tu mamy? Taki najgorszy napój. Cieszysz się, że... Nie, ale to miało być, że ty się będziesz bała. No to dajmy jej tutaj dużo rzeczy i teraz zróbmy szejka z tego. I teraz... Nie, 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 nie. Moja droga. Nie, same zielone rzeczy tu mają być. <clears throat> Może jakoś tą truskawkę wyjmić, bo to będzie za bardzo jej smakowało. Halo. Co to? Odkryłem coś. Czekajcie, a to wypiję? Samą wodę? Bo to jest woda chyba. Smakuje ci?
No tak, tak, jak podejrzewałem. Nie, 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 nie. Zróbmy jej taki niesmaczny napój z cebuli jeszcze. Nie, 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 bo ona nie jest taka. <clears throat> Dobra, chwila. Dobra, brokułki idą tutaj. Tutaj. Nie, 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 nie. Coś niesmacznego dajmy. Coś takiego niesmacznego za bardzo. O nie, coś tam wypadło. I z tego jeszcze. O, to będzie niesmaczny napój. Moim zdaniem. Damy jej tutaj kapustę. Surowe mięso, tak, tak, tak. Lubimy my surowe mięso. I teraz trochę wody. I teraz dawaj, miksuj to. Miks zielony napój. To jest kwas taki niedobry. Trochę wody tutaj damy. Trochę pieprzu. O tak. Nie, bo to jest najgorszy, widzowie, napój. To jest najgorszy ever. Da się to jeszcze? Da się dorobić. Fajnie. Nie, cytryna jest smaczna, więc nie damy jej. Bo my tu same niesmaczne rzeczy. O nie. Oj, przypał będzie. O nie, mi się stało to zielone. Ej, to możemy zmieniać kolor. To są barwniki? Dobra, zielony to jest. Już tu nic nie będziemy kombinować. Oj, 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 wypluję to na nas. O fuj, kwas na szybie jest. Dobra, możemy to. Da się o nie uciec, żeby ona na nas po prostu nie napluła tego? Dobra, z arbuzka. Czerwony sok, pyszny, czerwony sok. Wypij sobie tutaj, kucharz ci dał. I co? No i języczkiem posmyrała sobie po buźce. To teraz zróbmy jej piuret. Zróbmy jej popcorn na zimno. Łup, łup. A, bo nie, dużo popcornu chcę. A nie. Czekajcie, jeszcze. O, patrzcie. Zrobimy jej. Tutaj posiekamy najpierw. Nie, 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 bo ja chciałem siekać to. A to sobie Nie, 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 nie. Bo chleb ma być cały, bo. Nie! O to. To trzeba. Łup. Łup, to trzeba zrobić popcorn jej. Łup, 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 łup. Dobra, teraz można iść i szejki zrobić pyszne.
<clears throat> A gdzie są moje pyszne... Dobra, wrzucamy jej to, to. Teraz robimy shake'a. Jaki kolor? Ja nie patrzę. A dobra, zielony, wow. To dodajmy jeszcze marcheweczkę, pomidorka. Takie. Ale to ja już o zróbmy najdziwniejszy kolor. Taki czerwony. Będzie wampirem. Ona będzie wampirem. Proszę, to dla ciebie. To dla... A, czyli nie lubi keczupu. Dobra, dobra, lepiej wychodź, wychodź, bo zaraz się notuję. No to wybierzmy sobie teraz Francuzika. Nazwijmy go jakoś. To będzie Francuz. Witaj, Francuzie. Co tam robi? Znaczy nie Francuzie. Witaj. Tomek. To jest Tomek. Witaj, Tomku. Ty to lubisz? Dobra, nie lubi tego. Wsadź to do lodówki z powrotem. A nie, nie da się. Trzeba to zjeść. Weź to zjedz. <clears throat> W takim razie, jak jesteś taki wybrany, zmiksujemy ci to. Bo to jest... Dlaczego? A, zapomniałam, że to jest zielony. A, dobra. Jeszcze dajmy mu trochę cytrynki. Shake jak najbardziej bez sztucznych składników. Możesz sobie to wypić go. Szklankę wyrzuciliśmy. No to może... O!